Cześć! Dzisiaj z okazji zbliżającej się produkcji kinowej autorstwa Jamesa Gunna przyjrzymy się najważniejszym komiksowym wątkom poświęconym Człowiekowi ze Stali z okresu New 52 oraz inicjatywy Rebirth. Zanim zaczniemy materiał, zachęcam Was jeszcze bardzo serdecznie do zapoznania się z asortymentem naszego sponsora. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy.
Atom Comics to niesamowity sklep z komiksami, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Lubicie Marvela albo DC? To lepiej trafić nie mogliście, bo wybór macie przeogromny, ponieważ są wydania zarówno w języku polskim, jak i angielskim, gdzie amerykańskie zeszyty są co tydzień sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych, więc możecie być na bieżąco, a także zdobyć kompletne serie waszych ulubionych historii. W ofercie od Atom Comics to Marvel i DC jest dopiero początkiem przygody, bo znajdziemy tutaj inne superbohaterskie komiksy amerykańskie, ale też polskie komiksy z najróżniejszych gatunków, jak i również europejskie nowości. Fani mang oraz figurek również znajdą co nieco dla siebie. Dlatego zapraszam Was na ich stronę, gdzie możecie poznać szczegóły i śledzić zarówno sklep, jak i wydarzenie. Szczerze polecam, bo widać, że robią to osoby z pasją.
W okresie od 2011 roku mieliśmy prawdziwy wysyp komiksowych serii poświęconych Supermanowi. Obok tych głównych tytułów, takich jak Superman czy Action Comics, pojawiły się również nowe serie, jak chociażby Superman Unchained, Batman Superman czy wspólny tytuł z Wonderwoman, często potocznie nazywany przez fanów Superman and Wonderwoman Power Couple. Dlaczego taka nazwa? Nie trudno się domyślić. W tamtym okresie scenarzyści postanowili zmienić główny obiekt westchnień Clarka Kenta. No i zamiast dobrze znanej wszędobylskiej i zadziornej dziennikarki Lois Lane, postawiono tym razem na Dianę, koleżankę z zespołu Justice League. Ta decyzja spotkała się z dość mieszanym odbiorem. Wielu fanów traktowało ten romans jako pokazówkę, związek dwójki celebrytów, on najpotężniejszy heros, a ona najpotężniejsza kobieta. Przez cały czas nie opuszczało nas wrażenie, że Clark mimo relacji z Dianą wciąż tęskni jednak za panią redaktor. Trochę to nie fair wobec Wonderwoman, która chociaż może i Wonder, no to jednak najwyraźniej nie była tą jedyną dla Supermana. Amerykańscy czytelnicy zapamiętali komiksy z Supermanem z ery New 52 jako dość niespójne, pretekstowe i ze stale zmieniającym się zespołem kreatywnym, który nie do końca tak naprawdę wiedział, dokąd chce zmierzać z jego postacią. Wątki były często zaczynane i porzucane bez sensownej kontynuacji, przez co ogólna spójność narracyjna mocno kulała. Trzeba wiedzieć, że cała historia Supermana w New 52 zaczyna się właściwie bez żadnego wprowadzenia. Zostajemy po prostu wrzuceni w nową rzeczywistość po wydarzeniach zaprezentowanych w komiksie Flashpoint. Wiele statusów quo zostało wymazanych, na przykład związek z Lois Lane.
Lois jest teraz związana z zupełnie innym gościem o imieniu Jonathan Carroll, a relacja z Clarkiem praktycznie nie istnieje. Daily Planet zyskało całkiem nowego właściciela i zmieniło politykę firmy. A my dowiadujemy się też, że rodzice Clarka już nie żyją. Sami przyznacie, że nie brzmi to jak najłatwiejszy czas dla Kryptończyka. W pierwszych numerach serii Superman mierzy się z wieloma zagrożeniami, w tym z takimi, które odwołują się bezpośrednio do jego kryptońskiego dziedzictwa. Na statku Brainiaca znajduje swój nowy, ikoniczny strój z nanotechnologii. Jego przeciwnikami są tutaj głównie potężni superzłoczyńcy, a nie ci klasyczni, konwencjonalni przestępcy z poziomu ulicy. Drugi tom serii skupia się niemal w całości na postaci Helsponta, wyklętego księcia demonitów, czyli takiej kosmicznej, wymierającej rasy. Helspont włada tak zwanym błękitnym płomieniem. Jest to postać, która pierwotnie tak naprawdę była antagonistą stworzonym przez Jima Lee na potrzeby jego autorskiej historii i uniwersum Wildstorm. Helspont zostaje za karę zesłany na ziemię, zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Mimo ciekawego potencjału bohater ten nie odgrywa tak naprawdę większej roli w dalszej historii. Pojawia się dość szybko, no i równie szybko znika z naszych stron komiksowych. W kolejnych zeszytach Superman walczy z przeciwnikiem przypominającym na chłopski rozum jakąś reinterpretację postaci Predatora, a także z tajemniczą złodziejką, której ciało wydaje się niematerialne, jakby była jakimś duchem albo czymś w rodzaju istoty astralnej. Każda próba fizycznego kontaktu z nią kończy się fiaskiem. W tym czasie Clark rzuca pracę w starym, nowym Daily Planet, no i zakłada własny, niezależny serwis informacyjny. Pojawia się też wątek Brainiaca, czyli zaawansowanej technologicznie istoty zbierającej wiedzę z całego kosmosu. Story arc z nim zaczyna się od dziennikarskiego śledztwa Lois, które dotyczy 20 zaginionych osób z nadprzyrodzonymi zdolnościami. Trop prowadzi ją do podejrzanego polityka, który podczas konfrontacji wyrzuca ją przez okno. Lois zapada w śpiączkę, a jej stan jest krytyczny. Superman w tym czasie wplątuje się w kolejną kabałę, tym razem związaną z królową roju, hipnotyzującą władczynią insektoidką, która jest zdolna do kontrolowania umysłów ludzi oraz owadów. Z Hectorem Hammondem, czyli z kolei telepatą o groteskowo przerośniętej głowie i chorobliwie silnym ego, które bardzo często wpada w obsesję na punkcie Supermana. W to wszystko wmiesza się również w pewnym momencie psychopirat, czyli przeciwnik potrafiący manipulować emocjami ludzi za pomocą przedmiotu zwanego maską meduzy. W tym czasie pojawia się także Lois Lane, która jeszcze przed chwilą leżała w szpitalu.
Pojawia się ona w jakiejś dziwnej, astralnej formie. Ma nadnaturalne moce, dowiaduje się, że Superman to Clark, ale po wybudzeniu się ze śpiączki oczywiście o wszystkim zapomina. Sami przyznacie, że jest to niezwykle wygodne dla fabuły. Najważniejszym wydarzeniem z tego okresu jest bez wątpienia historia i crossover Doomed. W jego trakcie Superman zostaje zainfekowany przez wirusa Doomsdaya, który powoli przemienia go w bezmyślną, śmiercionośną bestię. Clark zmaga się nie tylko z zagrożeniem zewnętrznym, ale przede wszystkim z własnymi lękami, utratą kontroli oraz wewnętrznym potworem, który czai się w nim samym. Historia ta pokazuje, jak cienka bywa granica między bohaterem a zagrożeniem dla całej ludzkości. Co ciekawe, w tym czasie nawet niektórzy zagorzali przeciwnicy Supermana łączą siłę z herosami, by powstrzymać globalną katastrofę. W dalszych numerach pojawia się postać Ulyssesa, czyli tajemniczego przybysza z innego wymiaru, który jest wychowany przez obcą cywilizację. Ów cywilizacja uratowała go z ziemi w dzieciństwie. Ma moce dorównujące Supermanowi i przez chwilę wydaje się nawet być jego duchowym powiernikiem. Jednak jego poglądy na temat zbawienia ludzkości zaczynają się bardzo mocno radykalizować. Ulysses proponuje ocalenie wybranych ludzi poprzez zabranie ich z Ziemi do swojego rzekomo idealnego świata, co Superman szybko rozpoznaje jako bardzo poważne zagrożenie. Dochodzi do dramatycznego starcia zarówno idei, jak i siły fizycznej. A cała historia zadaje nam pytanie, czy zbawienie tak naprawdę można komukolwiek narzucić siłą. W drodze na rodzinną planetę Ulyssesa doszło do kolejnej konfrontacji. Walka przeniosła się szybko do Metropolis, gdzie Superman uwolnił całkowicie nową moc, o której sam istnieniu nie wiedział. Superbłysk energii słonecznej, bo tak roboczo nazwiemy tą umiejętność, pokonuje Ulyssesa na dobre. Niestety rozbłysk słoneczny wyczerpuje jego moce na jeden dzień, pozostawiając go jako normalnego człowieka, dopóki jego organizm nie zaczyna się regenerować. DC Odrodzenie. Run poświęcony Supermanowi z DC Rebirth autorstwa Petera Tomasiego to dość rozbudowana opowieść, która przede wszystkim skupia się na rodzinie, odpowiedzialności oraz zmaganiu się z rolą bohatera i ojca jednocześnie. Nie jest to taka klasyczna, dynamiczna historia pełna walk i spektakularnych akcji, lecz bardziej kameralna i emocjonalna saga, w której głównym motywem jest życie rodzinne Clarka jako męża i ojca. Po wydarzeniach z New 52, gdzie Superman zginął, historia zaczyna się od powrotu klasycznego Clarka Kenta z przedflashpointowego uniwersum, który przez pewien czas żył w ukryciu, chroniąc swoją rodzinę przed światem superbohaterów.
Przenosi się z Lois i Johnem do małego, spokojnego miasteczka w hrabstwie Hamilton, gdzie próbuje wieść normalne życie pod przybranym nazwiskiem. Jednak nawet tam, w zaciszu zwykłej społeczności, nie może uciec od przeznaczenia i powołania, które wiąże się z byciem Supermanem, czyli głównym obrońcą Ziemi. Pierwsze zeszyty skupiają się na codziennych wyzwaniach życia rodziny Kentów, a szczególnie na relacji między Clarkiem i jego synem, który zaczyna wykazywać pierwsze oznaki kryptońskich mocy. Clark stara się nauczyć syna odpowiedzialności i kontroli nad nowymi umiejętnościami, co tak naprawdę nie jest łatwe, biorąc pod uwagę jego bardzo młody wiek i dziecięcą ciekawość świata. Ta dynamika ojciec-syn jest jednym z najważniejszych wątków całego runu. Punktem zwrotnym jest pojawienie się w pewnym momencie postaci znanej jako Eradicator, czyli kryptonijskiego bytu, który ma obsesję na punkcie czystości kryptońskiej krwi i ma za zadanie oczyścić Johna z wpływów ludzkich oraz uczynić go idealnym, czystym kryptończykiem. To zagrożenie zmusza całą rodzinę Kentów do wspólnej walki. Starcie z przeciwnikiem przenosi się aż na Księżyc, gdzie John po raz pierwszy w pełni ujawnia swoje moce oraz potencjał. A Clark musi zmierzyć się z trudną rolą nie tylko bohatera, ale przede wszystkim ojca i mentora dla nowego przedstawiciela superrasy. W międzyczasie pojawiają się także te lżejsze, bardziej rodzinne momenty. Clark zabiera Lois i Johna na wypad do wesołego miasteczka, gdzie możemy zobaczyć bardzo beztroską, czułą stronę ich relacji. Innym razem cała trójka trafia na tajemniczą prehistoryczną wyspę, gdzie spotykają pewnego kapitana, zapomnianego bohatera wojennego, który przypomina o dawnych czasach i wartościach, jakie Superman stara się również pielęgnować. Te sceny przerywnikowe nie tylko dodają barwności opowieści, ale też pokazują, że mimo nadprzyrodzonych zdolności rodzina Kentów jest przede wszystkim rodziną z codziennymi problemami i radościami. Ważnym wydarzeniem jest także spotkanie rodziny Kentów i Wayne'ów, a konkretnie relacja między Johnem a Damianem, synem Batmana. Początkowo chłopcy nie przepadają za sobą, mówiąc delikatnie, ale czasem ich wzajemna niechęć przeradza się w prawdziwą przyjaźń. Ten wątek to wprowadzenie do serii Super Sons, gdzie John i Damian działają razem jako młodzi bohaterowie, tworząc naprawdę nowy, dynamiczny duet. A jednocześnie pokazuje, jak trudno jest młodym ludziom pogodzić obowiązki i osobiste relacje. W kolejnej ważnej historii Clark zostaje wciągnięty w międzywymiarową walkę, podczas której musi stawić czoła groźbie polowania na wszystkich Supermenów w całym multiversum. W Superman Reborn dochodzi do kluczowego wydarzenia. Rzeczywistość zostaje zniekształcona przez potężnego demona. W wyniku tej katastrofy zostają połączone dwie wersje Supermana i Lois.
Ta z New 52 oraz ta klasyczna, tworząc nową, spójną tożsamość i historię. Superman, Lois i John stają się rodziną, którą świat może zaakceptować jako jedność, bez sprzeczności w historii. To swoisty soft reset, który pozwala na dalsze prowadzenie opowieści z czystą kartą, ale jednocześnie z zachowaniem emocjonalnego bagażu postaci. Następnie następuje dramatyczny i mroczny wątek Black Dawn. Okazuje się, że cały czas hrabstwo Hamilton było pod kontrolą Manchester Blacka, czyli telepaty o mrocznych zamiarach, który chce wykorzystać Johna jako broń. John musi zmierzyć się tutaj nie tylko z fizycznymi przeciwnikami, ale również z własnymi lękami, wątpliwościami i emocjami, które grożą zniszczeniem jego psychiki. Clark staje przed najtrudniejszym zadaniem jako ojciec. Nie tylko chronić syna przed zewnętrznymi zagrożeniami, ale też pomagać mu wytrwać moralnie i psychicznie. Ten moment pokazuje, jak trudne jest wychowanie dziecka obdarzonego tak wielką mocą. Po tym dramatycznym wydarzeniu rodzina Kentów wybiera się w długą podróż po Stanach Zjednoczonych. Zwykła wycieczka kamperowa zamienia się w okazję do refleksji nad historią kraju, wartościami oraz znaczeniem bohaterstwa w codziennym życiu. Ten spokojny i intymny fragment naszego runu jest lirycznym przerywnikiem, który pokazuje, że nie tylko wielkie bitwy i ratowanie świata czynią kogoś herosem, ale też te małe, codzienne i niepozorne wybory. Kolejne przygody wprowadzają bardziej klasyczne wątki z uniwersum DC. Superman mierzy się przykładowo z Sinestro, znanym przeciwnikiem z pierścieniem żółtej mocy, które symbolizuje lęk oraz niepewność. Razem z Lois i Johnem wyrusza także na Apokolips, gdzie staje przed zadaniem ratowania Lexa Luthora, co jest nie lada wyzwaniem, zważywszy na ich skomplikowaną przeszłość, no i nieustanne napięcia między nimi. W finale runu Superman trafia do świata Bizarro, czyli takiej zdeformowanej, chaotycznej wersji naszej rzeczywistości, gdzie spotyka własną rodzinę w odwróconej, bardzo groteskowej formie. Bizarro John, zwany Boyzarro, to postać tragiczna, pragnąca miłości i akceptacji, która rzuca cień melancholii na całą historię. Ta opowieść balansuje między humorem a smutkiem, między kiczem, groteską a realizmem, pokazując, że nawet w najbardziej absurdalnych sytuacjach nie tracimy człowieczeństwa. Run kończy się zapowiedzią kolejnych zmian. John zostaje wezwany przez tajemniczego Mr. Oza, który okazuje się być jego dziadkiem, Jor-Elem. To wydarzenie przygotowuje grunt pod kolejny rozdział, czyli run Briana Bendisa.
Jednocześnie zamyka historię Tomasiego, która skupiła się na pytaniach o tym, jak pogodzić bycie superbohaterem z codziennym życiem, jak być dobrym człowiekiem, ojcem i mężem. W odróżnieniu od wielu komiksów z okresu New 52, run autorstwa Petera Tomasiego cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony czytelników i powszechnym szacunkiem. Dziękuję, że wytrwaliście. Trzymajcie się, piszcie w komentarzach, o kim chcielibyście kolejny odcinek. Cześć!